A my na tej wojnie ładnych parę lat, chciałoby się rzec, ale nie jesteśmy na tej wojnie parę lat, bo to przecież 11 odcinek Wojen Klonów, moi drodzy, dlatego intro będzie zupełnie inne. Trwają wojny klonów, spodziewajcie się wielu bitew tu, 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 turu, tu, turu, tu, turu, turu. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy. Wróciliśmy na wojnę, kontynuujemy więc wojnę. Mamy prawie 20% wojny przeszednięte. Przy czym nie do końca, bo pamiętajmy, że to jest 100% właściwie gry, więc sama część fabularna pewnie zajmuje 50-60%. Zobaczymy. Ostatnio była już jedna misja po powrocie na wojnę, dziś kontynuujemy po tym powrocie i walczymy dalej o dobro Republiki, która i tak upadnie. To w ogóle jest zabawne, nie? W tym wszystkim. Że pomimo tego, że każdy już, jak w ogóle wychodziła pierwsza część Gwiezdnych Wojen, Phantom Menace, Mroczne Widmo, każdy już w ogóle de facto wiedział, jak to się skończy, a pomimo tego trylogia okazała się całkiem okej. I to jest zdumiewające, bo de facto ta trylogia miała mega ciężko i pomimo tego, że przez wielu jest zjechana, że słaba i tak dalej, Jar Jar, bla bla, ja ją zawsze lubiłem. Ba, nową trylogię też lubię, ale pomimo tego, że nowa trylogia miała dużo łatwiej, bo jakby pisała historię zupełnie od nowa, w sensie nowa, czyli 7, 8, 9 część, pomimo tego, że pisała od nowa, no to mogli zrobić wszystko, no to aż tak dobra nie była, pomimo że ósma część jest moją ulubioną Gwiezdnych Wojen. Dobra, nie przedłużajmy, moi drodzy, ponieważ tutaj nasza Asajj Ventress ma najłatwiej, ją najmniej gonimy, bo spójrzcie, tu już Grievousa do szóstki gonimy. Aha, to jest Grievous zielony. A gdzie jest ten? Dooku. Gdzie jest Dooku? Dooku. Kurde, Dooku też ma łatwo. Dooku też ma łatwo, bo Dooku ma trójkę, a ona też by miała trójkę, więc co? Może jednak Dooku pogonimy, co? W takim razie ostatnio była Ventress, dziś na Quell, Jedi Crash, pogonimy Dooku. Dooku i oczywiście story i jedziemy z tym Dukiem. Więc mówię, pomimo tego, że każdy wiedział, jak się skończy nie tylko dla Republiki, ale dla samego Anakina ta trylogia, jakoś to się wybroniło. Nie wiem czemu, w ogóle skacze mi bardzo światło. O, teraz będzie lepiej. I widzicie, że jestem mądry, czytam książki. Tylko będziecie mnie tak z boku widzieli, przykro mi. Jedi Crash, Count Dooku War Against the... Aha, po polsku mam czytać, okej. Wojna toczy się z Dooku na wielu frontach. Flota kierowana przez Aayla Securę jest pod ciężkim atakiem ze strony separatystów. Magnificent Class Frigates, no przez ich statki. I republikańskie statki są pod... Czy to jest w ogóle ta mega misja? Ja pamiętam, w pierwszym sezonie to było bodajże. Unfortunately, na szczęście dwóch Jediów Jest niedaleko. Domyślamy się kto. Pamiętam, była taka jedna misja, jeden filmik. O, właśnie ten jeden z moich ulubionych absolutnie z całego serialu Wojen Klonów. Po prostu te lądowania, tych kanonierek. O, jakie to było genialne. Nie, naprawdę? Top 3 chyba odcinków i top 3 bitew w Wojnach Klonów. A pomimo, że te pierwsze sezony były słabsze niż późniejsze, Wojna Klonów tak bardzo, bardzo, nie, naprawdę, wow! To było po prostu wow. Do dzisiaj mówię, top 3 moich ulubionych odcinków, więc fajnie, że wybrałem tę misję. Taka wojna to mi się podoba. Tak jest, jak my tutaj lecieliśmy, ratowaliśmy tych ludzi. No. Piękno, piękno, moi drodzy. Czy to będzie level latany? Chyba nie, a jednak, ale myślę, że będzie łączony, bo no nie wierzę w to, że w ściganiu za Dooku my nikogo nie będziemy ścigać. Dobra, musimy jakieś 3 T zeszczelić. Mam tutaj takie w ogóle pseudo-nitro. Teraz musimy ich oczywiście zaatakować. Co prawda nie pamiętam, żeby tutaj w filmie atakowano... Co ja tu robię? Ja to muszę lądować. Tu mogę lądować? Ja tam muszę wylądować. Jak się lądowało? Okej, dobrze pamiętałem. To jest, moi drodzy, naciągane, bo bitwa... Znaczy naciągane, no kurde, w sumie na tym... W epizodzie 9 oni też lądowali, w ogóle biegali po tym, nie? No masakra. Śmieszne, ale nie mówię. Mimo wszystko nowa trylogia dla mnie się broni, to mówiłem nieraz. Bardziej obwiniam Disneya, że tutaj na pewne rzeczy nie pozwolono J.J. Abramsowi zrealizować swojej wizji i większe problemy mam o to, niż że była niedopracowana. Natomiast przypuszczam, że jak przeczytam książki, to mi się spodoba bardziej. Ale jak czytałem te koncepcyjne rzeczy, które tam miały się dziać, to miała być zdecydowanie lepsza i naprawdę byłaby dużo lepszą trylogią. No ale cóż, moi drodzy, tak jak mówię, no Disney tu nie na wszystko niestety nam pozwolił. Ha, krój to Ani! Krój to Ani jak młodzików w świątyni za kilka miesięcy. Ojej, nie, dobra, bardzo, bardzo suchy żart. Bardzo suchy żart. Przepraszam! Przepraszam za niego. Szczególnie młodzików. Nie, dobra, już koniec. Wow, co to za laser był? Także moi drodzy, tutaj cóż. Powinna być lepsza. Natomiast naprawdę bierzemy pod uwagę, że dla mnie no, ta stara trylogia 1, 2, 3, w sensie no starsza od tej nowszej, naprawdę miała bardzo, bardzo dużo plusików i ja nie wiem, czemu takiej się czepiano, że w ogóle nie ma ducha Gwiezdnych Wojen, że bla bla bla, że nie wiadomo co. Dobra, zaczął nagle sikać wodą, tak? Zamiast dobra. Także moi drodzy, bla bla bla. A mi się od początku podobała i z tamtej trylogii faktycznie byłem zauroczony w ogóle we wszystkich częściach. Nawet ta pierwsza od Jar Jara mi się podoba. Każda w sumie, ale pamiętam, że każda coraz bardziej, czyli Atak Klonów mi się później bardziej podobał, chociaż dzisiaj z perspektywy czasu po x latach jednak chyba bardziej, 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 bardziej mi się podoba Phantom Menace nad Atak Klonów.
Po prostu atak klonów zrobił na mnie wtedy efekt, że wiecie, te klony, to wszystko, tak długo oczekiwane wojny klonów i tak dalej, nie? To ten początek, dodatkowo to była jedna z pierwszych, no może nie pierwszych książek Gwiezdnych Wojen, które przeczytałem, bo pierwszą już czytałem w latach 90., ale mimo wszystko pierwsza adaptacja moja filmowa, a gdzie już takim, wiecie, wszedłem taki wtedy w ogóle uberfanostwo tych Gwiezdnych Wojen, że wiecie, no wcześniej podchodziłem, po co czytać adaptację, skoro widziałem to w kinie? No i się okazało, że książka dużo dopowiadała. Oczywiście nie zmieniała ponoć tak mocno wszystkiego, jak na przykład może zmienić, no właśnie tutaj na przykład część dziewiąta czytana, czy na przykład Rogue One, które ponoć bardzo dużo dodawało. Więc tutaj tyle nie zmienia, ale że ponoć dodawało dużo. Ojeju, tak się tylko teraz dziwnie patrzę na was totalnie z boku. Trudno, trudno, musimy, moi drodzy, to jakoś przeżyć. Czy wy musicie? Ja patrzę w ekran, ja mam fajno. Dobra. Okej, tam widzę, że to musimy iść w tamtym kierunku. Tutaj te droidy, ale my oczywiście olewamy, chociaż jedno serducho by się jakieś przydało. Tak samo jak przydałby się hajsik. Da serducho, dobra, dał serducho. Strzały lecą. Kurde, straciłem kolejne serducho. Weź wywijaj tu. Ani, ani, ani. Ani, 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 ani. Dobra, dawać mi serducho. Kurde, więcej was nie miała matka. Tam fabryka. Więcej was fabryka nie dała. Dobra, spadówa. Ja nie mam czasu. Dobra. To chyba troszkę hakowałem, bo tam coś trzeba było innego zrobić, a ja to troszkę zhakowałem. Dobrze, tak trzeba hakować. Oczywiście hajsik zdobywamy, bo hajsikiem nie gardzimy. Zawsze True Jedi musi być. Moi drodzy, póki co jest to ostatnia gra z Gwiezdnych Wojen na moim kanale. Pytacie, jak to? Tak to, moi drodzy, przecież pamiętajcie, nie mamy przecież cały czas, on to może pchać w ogóle nie fizycznie, tylko mocą. Cały czas nie mamy Skywalker Sagi i jest przełożona na wiosnę przyszłego roku. W związku z tym, no automatycznie no, nie będę miał wcześniej, no bo jak mógłbym mieć ją wcześniej? Więc moi drodzy, pamiętaj, Skywalker Saga dopiero wtedy. Bo to i tak tam nie pójdę. Dobra, to sika, więc mamy 2 na 2. Idźcie, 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 ja spadłam, spadłuję stąd. A i tam zostało trochę hajsu, trudno. Dobra, where is trzeci? Dobra, spadujemy, spadujemy. Więc moi drodzy, jest trzeci zaznaczony na szczęście. Więc no poczekamy do wiosny jeszcze, nie? Poczekamy do wiosny, bo musimy, bo nie mamy innego wyboru. Dobra, idziemy, gdzie to jest, gdzie to jest. Dobra, weźcie się droidy, one tu lądują, żeby im powstrzymywać. Oczywiście separatyści w tym momencie w prawdziwym życiu już dawno powinni wiedzieć, co ja knuję. Aczkolwiek bierzemy pod uwagę, że to jest fikcja, zupełna fikcja, to co tu widzimy przecież, bo w filmie tak nie było, w filmie, w sensie w animowanym serialu było tak, że oni lecieli ratować tą Eilę, w ostatnich sekundach ją stąd zabrali, stamtąd i uciekli, nie? Więc tu takiej bójdy nie było. Oczywiście tutaj nie mogło tak być zrobione, no bo wtedy po prostu byłoby to, sami przyznacie, nudne.
Gdybyśmy po prostu mieli tu przylecieć i tyle, nie? Zabrać Aayla i spadać, więc to by było po prostu kosmicznie, gwiezdnowojenno nudne. Więc musiano to jakoś tu urozmaicić, chociaż wystarczyło moim zdaniem, by zrobić tu dobry level latany i tyle. Aż się powiedział, o to prosiło. No ale okej, moi drodzy, troszkę pobiegamy, troszkę pozdobywamy złotka, pierdółek i tego Dooku dojedziemy, chociaż w tej misji na pewno żadnego Dooku nie znajdziemy. Oczywiście nie jest tak, że w każdej misji tu kogoś znajdziemy. Ale wiecie, tu wyjątkowo Dooku na pewno nie spotkamy. Chociaż zobaczymy, no bo teraz co się będzie działo, to nie pamiętam, bo ja tak jak wam mówiłem, kiedyś za młodu trochę pograłem w Wojny Klonów, ale tu już chyba na etapie 5 czy 6 levelu mówiłem, że o, tak daleko nie byłem. No i jest ten wybuch. O nie, Aayla stracona, o nie, spoiler, nie! I każdy o tym z was wie, więc tu wam nic nie spoileruję. Aayla pokazuje jeszcze, że ło, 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 ło. Aha, ten sobie komiksy czyta. Tak jest. A, i to było to z nadświetlną teraz, nie? Co tak w ostatniej sekundzie w ogóle ten. I oni myśleli, że ona dead i tak dalej, że oni w ogóle ten. A oni w ostatniej sekundzie uciekli z tego statku, tak jest, nadświetlną. Okej, to jeszcze mamy eskortę. A, tak, oni próbują ściągnąć. Ale siła moich rąk jest silniejsza.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No, siła mych rąk. Także nie, nie. Wow, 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 latamy, latamy, latamy. Dobra, siła mych rąk jest, moi drodzy, większa. Co ja mam tu zrobić? Dobra, jest strzałka przecież, klockograu ogarnie się. Dobra, okej, musimy... Tego też nie było, bodajże. To może być nudny level, jeżeli on będzie polegał tylko na tym, że tutaj tylko lądujemy i mamy niszczyć w sensie rzeczy. Okej, tam nie wejdziemy, czy wejdziemy? Wejdziemy, my tam jako człowieczek możemy wejść, ale nie możemy tam wejść jako stateczek. Dobra. Fajnie, w ogóle mocą możemy statek przestawiać, więc czemu nie możemy go w ogóle zniszczyć tą mocą, co? Ej, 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 droid. Krucji go się chyba tak nie... Dobra, da się go tak uszkodzić. Da się. 1 na 5, czyli za 5 dostanę pewnie fragment statku, czy co w tej części budujemy. Nie do końca kojarzę, co budujemy, bo no to tu dużo gadać. I co teraz? Okej, jest wajcha. Bo tak średnio mi idzie zdobywanie tych części w tym odcinku. I są torpedosy uaktywnione. Są torpedosy. No i tu pieniążki czekają oczywiście, więc level strasznie naciągany. Oczywiście wiemy to, że TT Games lubi sobie coś od siebie dodać do tej gier i to jest dla mnie zrozumiałe. Przecież jeden do jednego nie może to być sam fakt, że przecież coś się musi dziać innego, by tę grę chociażby wydłużyć, czy żeby było zabawniej, śmieszniej i tak dalej. Rozumiem to, ale w pełni zmieniono wymyślone levele, czy w pełni wymyślony? Dobra, no nie jest w pełni wymyślony, bo też ratujemy tu Aayla i cały, prawda, cały nasz zespół, jakby całą flotę, cały garnizon, nie może garnizon to żebym pojechał.
Więc oczywiście tu bardzo łatwo, nawet nie musimy za daleko latać, moi drodzy. Aczkolwiek pewnie nie, koniec, tyle. Nie wiem. Jest Bierte Wajchę. Także takie zmyślone za bardzo też nie są fajne. Ale no okej, trzeba zaakceptować to z pełnym inwentarzem, prawda, brać te gry. Ojeju, ojeju, jeszcze raz lądowanko, no dobra. Lądujemy, więc jeszcze raz. Tam w tym levelu inaczej abordażowano, w sensie abordażowano, to może zbyt... O, zniszczyli mi! A tam tak nie było? Nie, tam się wydaje, że zupełnie inaczej abordażowano te postacie, w sensie od góry do dziury <laughs> wlatywali i je wyciągali. Dobra, a także było troszkę inaczej. Mogę się mylić, bo przecież rany klockowskie, ile lat temu ja te odcinki oglądałem. Chociaż powiem wam, że jak otwierałem firmę, w sensie właśnie jeszcze nie otwarłem firmy, ale jak postanowiłem, że otwieram swoją firmę, mówię to oczywiście o przystani klocków, to miałem taki motyw, że jak kupowałem pierwsze miksy, to taki, wiecie, behind the scenes mojej firmy i w ogóle klockozaura. Jak kupowałem pierwsze miksy, to siedziałem właśnie w swoim salonie, to salonie, zbyt dużo powiedziane. Dopiero teraz go remontuję. Nieważne, to jest inna bardzo długa opowieść na zupełnie inny dzień. Siedząc w miejscu, które będzie salonem u mnie w domu, rozkładając wielką w ogóle, starsi z was mogli widzieć te zdjęcia, rozkładając wielką w ogóle, wielki materiał na podłodze i tam wysypując miksy i segregując, właśnie Clone Warsy mi leciały w tle, bo tam był telewizor i w ogóle, wiecie, Clone Warsy mi leciały w tle, a ja sobie układałem miksy, bo pierwsze dni układałem je po cichu, w sensie segregowałem, miksowałem, bawiłem się i tak dalej, no długa historia. Właśnie Clone Warsy mi leciały w tle i ten odcinek też tam leciał w tle, bo oglądałem wszystko, co było na Netflixie do oporu chyba. Ale oni mi chyba pierwsze 3 czy 4 sezony i to oglądałem to w cudzysłowie, bo tak jak mówię, oczywiście z oglądaniem to ma średnio wspólnego, po prostu to bardziej leciało w tle, a ja się bardziej skupiałem na klockach niż na oglądaniu. Po prostu chodziło o taki zapychacz w tle, jak telewizja. Taki behind the scenes mojej firmy, moi drodzy. A jeżeli chodzi też o moją firmę, pamiętajcie, że przecież prowadzę sprzedaż również kluczy do gier wielu. Wczoraj, w ogóle wczoraj, bo oczywiście link zawsze macie w opisie pod każdym filmem. I w ogóle, moi drodzy, wczoraj dodałem bardzo, znaczy bardzo dużo gier to nie powiem, ale dużo gier wczoraj zostało przeze mnie dodanych, więc jeżeli ostatnio byliście na Allegro moim i stwierdziliście, że no i tam nic nie ma, nie ma żadnych gier, które mnie interesowały, które bym chciał kupić, no to wiedzcie, że dodałem sporo, dużo, dużo, dużo gier dodałem. Nie powiem, że jakąś masakrę, ale dużo naprawdę gier jest dodanych na moje Allegro, więc wpadajcie, może coś nowego znajdziecie w tym czasie, więc wiecie. Staram się też być najtańszy w Polsce i na tym Allegro z tymi kluczami, nie na Allegro, w ogóle najtańszy w Polsce. Różnie to bywa oczywiście, bo wiecie, mówię, ja rano ustalam cenę, a do popołudnia to się może zmienić, bo ktoś inny da, a ja na przykład nagrywam odcinki teraz, tak? Co mam teraz zrobić? Nie U, to po prostu U. Po prostu U.
I odlatujemy stąd. Odlatujemy stąd. Dobra, Ejla uratowana. I odlatujemy, moi drodzy. Więc pamiętajcie, by wpadać i sprawdzać, jakie klucze mam. Może jakaś gra wam się spodoba i kupicie sobie grę u samego Klockograła. Najtaniej w Polsce. Okej, i spaduwa teraz, tak? Spaduwa. Jeszcze musimy coś rozwalić. Jest, a to nie było tak, to nie... Aha, teraz musimy wrócić chyba na swój statek, tak? Tak, bo oni mnie tu ściągli. Tego nie było w serialu, jestem prawie pewny. Ale tego nie było w serialu, że nas ściągli. To po prostu nam podlecieliśmy, ratowaliśmy tą Eilę. I tyli, moi drodzy, i tyli. Dobra, leć tam, leć tam, leć tam, bo to są tylko 3, na szczęście mam kilka torpedów. Okej. I już nas nie ściągają. Więc bardzo naciągany odcinek, ale moi drodzy, takie behind the scenes mojej firmy, o której opowiadam chyba zbyt rzadko, nie? Wielu z was narzeka, że jeszcze raz lądowanie! Okej, ale teraz tylko tu w naszym statku, żebyśmy was zakończyli ten filmik. Więc powinienem chyba częściej opowiadać o swojej firmie, bo wielu z was na to narzeka. I co jest? Nie możemy ruszyć, nie możemy ruszyć. Ajajaj, nie możemy ruszyć. <laughs> Nie chcę zapalić. Grat 1. No. Pomachaliśmy. Jesteśmy na statku, okej. Tyle! A przecież tu było to popisowa ucieczka. Ta popisowa ucieczka w ogóle, że oni chcieli z tym wystartować, ale się nie dało, więc w ostatnim momencie w ogóle już wybuchał, a oni wskoczyli w nadświetlą? To było tak, prawda? Przypomnijcie mi, to tak było. Nie wiem, co się stało, moi drodzy. Nie wiem, co się stało, że się nie stało. No cóż. No cóż, nie wiem, co się stało, że się nie stało, ale się nie stało. Ajajaj. Niestety brakło mi 90%, 10%. Szczerze powiem, nie do końca wiem, chyba w bonusowaniu musiały być te monetki, bo nie mam pojęcia, gdzie mogły być gdzie indziej. Całkiem spoko hajsu, już myślę, że można pierwsze postacie kupować. Pewnie droższe są po milion, ale te tańsze myślę, że pewnie już można kupować. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek na moim odcinku, na moim kanale. Mam nadzieję, że subskrypcja przez was jest kliknięta. Mam nadzieję, że... Dobra, jeszcze filmik, nie? Ja sobie coś tu piszę innego, nie martwcie się. No Dooku jest wkurzony, że uciekli, tak? A co ma nie być wkurzony? Kolejna porażka separatystów. Nie tak wielka jak porażka twoja, Dooku, nad Coruscant. I wracamy na mostek, moi drodzy. Aż 2% mi jedna misja dała. Więc moi drodzy, 4 godziny ponad to gramy. Mam nadzieję, że będzie ze mną jeszcze w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że subskrypcja jest już kliknięta. Ja was dzisiaj żegnam. Zapraszam was. W tym tygodniu się grafik w ogóle pogmatwał. Jutro będzie Mario w ogóle. Dzięki, że byliście. Bye!